Zakazane 2010 WKS prezentuje najnowszy singiel pod tytułem I Wanna Love You Polish Remix. Wysłuchajcie nas. Zapraszamy, zaczynamy, leciem z koksem, czadu dajemy. Rura, go, jedziem!
Wczoraj o północy szedłem gdzieś do parku, zapomniałem tylko o swoim zegarku. Gdy zorientowałem się, że go już nie mam, obudziłem się, to był tylko sen, ściema.
Parararam, parararam, parararam. Ludzie, wysłuchajcie mojej opowieści, nikomu to w głowie się nie mieści. Chciałbym dodać coś od siebie, od serca, że to nie był prawdziwy morderca. Stoję na balkonie, widzę kretowisko, a tam kret wystawia swoje nagie piździsko. Cuki stoi w drodze i pije browara, a za samochodem ludzi pełna chmara. Yo, yo!
Ludzi full opcja, impra daje czadu, nigdy u nas nie brakuje browaru. Perła lubelska to jest to, co lubię, chociaż setkę czasem też pierdolnąć lubię.
Panieńszczyzna, miasto kulturalne, 2010, chcę opowiedzieć wam wszystko. Mam zawieszenie w swym samochodzie, super sportowe, ale nie na chodzie. Kolor niebieski, a na dachu dwie kreski. Yo, yo, ziom.
Chcę się ścigać każdego dnia, coraz więcej jemu w pizdę dam. 1, 2, 3, 140, mu zadaję i nikt się tu nie pieści.
Prawie pierwsze miejsce na zawodach miałem, pod Grand Ziro na kapciu podjechałem. Z laskami robiłem co chciałem, taki zamiar właśnie miałem.
Twoja twarz ciągle mi się śni, dobry podkład, takt i beat.
Nie mów mi, że to jest złe, każdy nową płytę już bardzo chce, bo ten singiel to jest to. Super remix, yo, yo, ziom!